To jest podcast wydawnictwa M A C Edukacja dla nauczycieli wychowania przedszkolnego zatytułowany Kącik tematyczny.
Kącik tematyczny.
Podobnie jak w przedszkolnych kącikach tematycznych, skupimy się na różnych zagadnieniach z obszaru wychowania i edukacji przedszkolaków.
Jak psycholog z pedagogiem porozmawiamy o aktualnych tematach edukacji przedszkolnej i o rozwiązaniach, które polecamy z punktu widzenia teorii i własnej praktyki edukacyjnej. Gospodarzami tego podcastu będą
Wiktoria Kowalska, dyrektor przedszkola, pedagog i edukator, ekspertka wydawnictwa M A C Edukacja oraz autorka materiałów edukacyjnych.
oraz Maciej Ciechomski, psycholog przedszkolny, trener oświaty oraz autor materiałów edukacyjnych wydawnictwa M A C Edukacja.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Dzisiejszy odcinek będzie pod hasłem wstydu, ale nie do końca. Nie, będzie o takich trudnych, krępujących dla wielu osób sytuacjach i mówię tu też o własnych doświadczeniach pracy w przedszkolu, kiedy musimy wykonać różne aktywności, mm, które nie do końca nam pasują albo nie do końca czujemy się w nich dobrze. Wiesz, o czym mówię?
Zdecydowanie nazwałam to sobie tak roboczo profesjonalny nieprofesjonalista, to znaczy jak profesjonalnie poradzić sobie z naszymi ludzkimi niedoskonałościami.
Czyli już mówiąc konkretnie, kiedy musimy zaśpiewać, a czujemy, że nie umiemy śpiewać, albo musimy zatańczyć, chociaż nie czujemy się z tym komfortowo, kiedy inni patrzą, jak tańczymy. Albo musimy coś namalować, a nie czujemy się wybitnymi artystami, którzy mieliby jeszcze kogoś uczyć tego, w jaki sposób ma jakąś pracę plastyczną wykonać.
Ale także będziemy się mierzyć z różnymi zadaniami, które stawia przed nami dyrektor lub no, potrzeba i sytuacja. To znaczy nie mamy profesjonalisty, który poprowadzi muzykę w przedszkolu, nie mamy profesjonalisty, który prowadzi gimnastykę korekcyjną z dziećmi w przedszkolu, angielski lub czasowo na przykład logopedię. I no, czujemy, że nie mamy odpowiedniego wykształcenia i doświadczenia w prowadzeniu takich zajęć, a jednak musimy temu sprostać.
Czyli w tym odcinku dowiecie się, w jaki sposób możecie nadal być profesjonalnym nauczycielem, chociaż wykonujecie różne aktywności, do których nie czujecie się super przygotowani albo po prostu nie macie tam wybitnych uzdolnień i nadal pokażemy, w jaki sposób można to robić dobrze, spełniać wszystkie wymagania, które przed nami stoją, a przede wszystkim jak to zrobić, żeby dzieci z tego korzystały w pełnym zakresie.
Zaczniemy dzisiejsze rozważania od takiego hasła, że perfekcjonizm jest wrogiem dobrej zabawy. No bo o co chodzi w dobrych zajęciach z dziećmi? O to, żeby uczyły się poprzez zabawę, no i żebyśmy mieli trochę z tego też satysfakcji i dobrej zabawy.
Chcesz przez to powiedzieć, że wyzwaniem, które nakreśliliśmy w tematyce tego odcinka, jest poradzenie sobie z oczekiwaniami do siebie samego i ze swoimi lękami albo właśnie ze wstydzem, strachem przed oceną?
Dokładnie tak, no bo czego my się najbardziej boimy, stając przed dwudziestopięcioosobową grupą dzieci, kiedy musimy zaśpiewać przed nimi piosenkę, chociaż wiemy, że akurat tym talentem nie zostaliśmy obdarzeni e, zbyt hojnie. E, no, boimy się oceny. No a pytanie, czy dzieci będą nas oceniać? To my jako dorośli mamy takie brzemię tego, że wszyscy nas wszędzie oceniają i wszyscy będą nas wytykać palcami, oto ten, co źle śpiewa. A przecież dzieci jeszcze zupełnie tych mechanizmów nie znają.
Mi przyszło do głowy takie ryzykowne porównanie, że to trochę ten sam rodzaj lęku i obaw, który występuje przy rozmawianiu z dziećmi na tematy intymne, kiedy stawiamy sobie takie wysokie oczekiwania, jak ja to wytłumaczę, jak ja powiem na przykład o seksie, o różnicach w wyglądzie między chłopcami a dziewczynkami, bo przykładam do tego swoją taką y, miarkę dorosłego człowieka i oczekiwań, które, y, które przed tym stoją. Tymczasem, kiedy y, odwrócimy tę sytuację i się zastanowimy, czego dziecko potrzebuje, jakich informacji od nas, to ten świat staje się zupełnie bezpieczny, bo okazuje się, że dziecko potrzebuje po prostu dowiedzieć się, na czym polegają te różnice, na przykład w wyglądzie fizycznym, bo na poziomie przedszkola to to dzieci interesuje. Podobnie jest z różnymi tymi krępującymi albo wstydliwymi dla nas sytuacjami w innych obszarach, kiedy musimy zaśpiewać, zatańczyć, pokazać jakieś ćwiczenie, namalować coś, że te oczekiwania dzieci są bardzo, bardzo proste, ale też te potrzeby są na takim prostym, podstawowym poziomie i nie tego dzieci od nas oczekują. O, może tak by warto to powiedzieć. Nie tego oczekują, żebyśmy zrobili to idealnie.
Dzieci oczekują od nas tego, że wyjdziemy z nimi razem w jakąś aktywność, że pokażemy im coś nowego, im, pokażemy im coś ciekawego. No i w naszej praktyce edukacyjnej wielokrotnie przekonaliśmy się o tym, że prostota wygrywa. To znaczy, im bardziej skomplikowane, trudne zajęcia próbujemy przeprowadzić z dziećmi, tym one są mniej efektywne, bo stresujemy się tym, jak to wyjdzie, a nie wchodzimy po prostu w proces, w proces nauki przez zabawę.
Wiadomo, że najprościej jest najtrudniej i redukowanie tych naszych oczekiwań i naszych założeń co do aktywności jest takim, jest dużym wyzwaniem. No ale właśnie prostota to byłby pierwszy klucz do prowadzenia zajęć, ale mi też przychodzi do głowy to, że A autentyczność, czyli pokazanie siebie takim, jakim jestem, bez udawania yy, kogoś innego, też jest dobrą wskazówką dla nauczycieli. To moglibyśmy powiedzieć, że oprócz prostoty jest drugi taki klucz, prawda? Żeby, żeby nikogo nie udawać, żeby być sobą, być autentycznym.
Co więcej, ile obciążeń w ten sposób zdejmujemy z dziecka, które też w przyszłości, no jesteśmy idealnym wtedy przykładem, że nauczyciel no, też pokazał, że czegoś nie potrafi. Też pokazał, że czegoś może nauczyć się na przykład od dzieci. Ja miałam kilkukrotnie takie sytuacje. No, przyznam się do dwóch rzeczy, które są moją piętą achillesową. Zdecydowanie nie umiem rysować. I wielokrotnie dzieci, myślę, że wszyscy słuchacze tutaj znają ten moment, kiedy dzieci podchodzą. Proszę pani, czy może pani narysować konia? No i w tym momencie robimy się czerwoni, krew odpływa z głowy. No i co my teraz zrobimy, bo dziecko chce, żebyśmy narysowali konia. Koń, którego narysujemy, dla dziecka zawsze będzie najpiękniejszy, chociażby przypominał psa, królika, nie wiadomo co. I jeśli podejdziemy do tego tak, że powiemy dziecku, wiesz co, ja nie najlepiej rysuję, ale postaram się dla ciebie najlepiej, jak potrafię. Albo wiesz co, spróbujmy narysować tego konia razem. Zobacz, ja spróbuję narysować głowę, a ty może całą resztę i jakoś razem stworzymy wspólnego konia.
Albo poprosić dziecko, jeżeli umie rysować, a często, no w moim przypadku tak samo jest, że niektóre dzieci rysują lepiej ode mnie w wieku przedszkolnym, można poprosić, żeby nauczyły mnie, jak narysować i jeszcze kogoś nauczyły przy okazji z grupy.
To właśnie jest ta druga sytuacja. Konstrukcje z papieru, latające samoloty. Też nie wychodzi mi to najlepiej, ale wielokrotnie z olbrzymim zaangażowaniem, zwykle akurat tutaj chłopcy uczyli mnie składać dobrze latające odrzutowce samoloty. I zobaczmy, jeśli zastosujemy ten motyw odwróconej klasy, bo tak to się nazywa w pedagogice, czyli tego, że stawiamy, odwracamy rolę, stawiamy dziecko w roli eksperta, tego, kto mnie dorosłego może czegoś nauczyć. Zobaczmy, ile obciążeń zdejmujemy z, z dziecka, które czegoś nie będzie potrafiło.
No tak, ale może pokazać też, jak coś by zatańczyli albo jak by zaśpiewali. Są dzieci, które przecież pięknie śpiewają i mogą nas w tym wyręczyć. I to też może być ciekawa, nawet bardzo ciekawa, nie wiem, ciekawe spotkanie albo ciekawe zajęcia, kiedy właśnie odwrócimy te role albo dobrze poobsadzamy osoby w różnych rolach. I siebie, to jest ważna wskazówka, nie musimy obsadzać zawsze w roli autorytetu.
Zdecydowanie, ale tak samo jest z dziećmi. Zobaczmy, o ile bardziej komfortowo będzie się czuło dziecko, któremu wyznaczymy inną rolę, jeśli ono zdaje już sobie sprawę z tego, albo ma niesamowitą tremę, że nie potrafi śpiewać, tak?
Tak, pamiętam taką sytuację w jednej z naszych grup, kiedy dzieci przygotowywały występ, który miał właśnie bardzo rozbudowaną oprawę muzyczną i wokalną.
No i co się wtedy wydarzyło? Był jeden chłopiec, który no, zdecydowanie nie lubił, nie umiał śpiewać i już zdawał sobie z tego sprawę. To było przedstawienie na Dzień Babci i Dziadka, gdzie była właśnie bogata oprawa muzyczna. Co zrobiła nauczycielka w tej sytuacji? Obsadziła go w roli D J-a. Zbudowali wspólnie konsolę D J-ską. On miał ciemne okulary, miał słuchawki na uszach. Nie śpiewał, ale czuł się częścią całej inscenizacji. Czuł, czuł się, miał swoją rolę, swoje miejsce w tej całej sytuacji. I wypadł świetnie. Co więcej, okazało się, że był gwiazdą tego występu, mimo że nie wyśpiewał ani jednego wersu.
Czyli nie ma złych aktorów, są źle obsadzeni. To możemy <laughs> powiedzieć, że, że dla każdego można dobrać taką rolę, żeby się czuł dobrze. I nauczyciel nie jest tutaj szczególnie uprzywilejowany ani pominięty. Też powinien dla siebie dobrać taką rolę, żeby czuł się w niej dobrze, bo różne nasze niedoskonałości dzieci wyłapują, pamiętajmy, doskonale i też wiedzą, kiedy jesteśmy nieszczerzy, albo nie jesteśmy autentyczni, albo się czegoś wstydzimy i naprawdę doceniają to, że zrobiliśmy jakiś wysiłek, na przykład, żeby coś pokazać albo zmienić, mimo to.
To idąc za tą myślą, zobaczmy, jak jako nauczyciele często narzucamy sobie takie homonto perfekcjonizmu. E, to znaczy oczekiwań samych wobec siebie. E, na przykład nie znamy się zupełnie na nutach. No nie mieliśmy z tym styczności, nie ukończyliśmy szkoły muzycznej. E, może muzyka w naszej edukacji też nie była naszym priorytetem. Dlaczego na siłę chcemy uczyć dzieci zapisu nutowego? Czy gdziekolwiek w podstawie programowej, w jakimkolwiek programie przedszkolnym jest zapisane to, że musimy uczyć dzieci zapisu nutowego?
No, ale idąc za tymi wskazówkami, o których mówiliśmy, możemy ten, te cele uprościć i powiedzieć, że możemy się pobawić z dziećmi w rozróżnianie długości dźwięku. Połączyć na przykład to z prostymi aktywnościami ruchowymi, kiedy skaczą na przykład do przodu, skaczą do tyłu, albo powtarzają jakiś ruch krócej albo dłużej, albo na wysokość dźwięku reagują jakąś pozycją na dźwięki niskie, na przykład kucają albo podskakują na wysokie, albo po prostu nazywają instrumenty, jakie słyszą, słyszą w utworze. I to są przykłady takich bardzo prostych aktywności, które nie są jednak banalne i zostawiają dzieci bardzo ważne doświadczenie. W dodatku, i to następna rzecz, łączące różne zmysły.
Czy to też jest trop taki dydaktyczny na poprawę tej wartości naszych, naszych zajęć?
No i tak, zdecydowanie. Polisensoryka e, pozwala dziecku odprężyć się, pozwala uruchomić e, różne swoje ukryte potencjały, uruchamia wyobraźnię, e, wciąga wszystkie zmysły i tak naprawdę zwykła, prosta aktywność staje się niesamowitą przygodą. A jak jeszcze wejdziemy w tą przygodę razem z dziećmi, no to okazuje się, że mamy najlepsze zajęcia, jakie dziecko przeżyło w życiu.
I ten nasz profesjonalizm jako nauczyciela nie musi wynikać z tego, że musimy być właśnie omnibusami we wszystkich dziedzinach radzić sobie perfekcyjnie, tylko potrafimy łączyć te światy i kreować takie ciekawe doświadczenia edukacyjne, też pokazując nasze zasoby i też nasze ograniczenia i wspólnie z dziećmi to przeżywając.
Kolejna strategia na to, jak radzić sobie z no, tymi trudnymi zadaniami i um, tymi obszarami, w których nie czujemy się profesjonalistą, to zrobienie projektu wspólnie z dziećmi. My kierujemy procesem, ale nie przekazujemy bezpośrednio sztywnej wiedzy, której bardzo często po prostu nie mamy albo nie czujemy się w niej e, swobodnie. E, Wspólne projektowanie jakiejś aktywności albo projektowanie jakiegoś wspólnego zadania, którego efekt pokazujemy potem na przykład szerszemu gronu albo nawet prezentujemy go wewnątrz grupy, e, okazuje się, że rozwija dużo więcej niż zwykłe, proste zajęcia, gdzie wysilamy się, żeby pokazać dzieciom, przekazać im, przelać na nich tą trochę sztuczną wiedzę, której sami nie mamy.
Czyli znowu mówimy o tym, że warto wykorzystywać zasoby grupowe, włączać dzieci w różne aktywności, które realizujemy wspólnie. To jest naturalna potrzeba dzieci w wieku przedszkolnym i to jest coś, co też wydawnictwo silnie akcentuje w różnych produktach, co jest też ważne ze względu na zdrowie, na dobrostan dzieci, jako forma profilaktyki, nie tylko oddziaływań edukacyjnych, więc wiele korzyści jest z tego, żeby te aktywności realizować w grupie poprzez zabawę, ale jest jeszcze jeden trop, o którym, o którym warto powiedzieć. To jest rodzaj, powiedziałbym, gamifikacji, ale nie do końca, żeby każdej aktywności nadać jakiś właśnie rys historii, jakiejś opowieści, legendy, która będzie temu, temu towarzyszyć. Bo no wszyscy ludzie, nie tylko dzieci, uwielbiają słuchać historii, uwielbiają je tworzyć i każdą aktywność właśnie, zwłaszcza z tych trudnych dla wielu osób obszarów takich artystycznych, Kiedy zalegendujemy, to znaczy stworzymy z tego jakąś historię, że na przykład, nie wiem, przedzieramy się przez dżunglę, albo odkrywamy nieznany ląd, albo budujemy most łączący wyspy i tam wplatamy te elementy właśnie edukacji przez sztukę, przez muzykę, przez elementy związane z malarstwem, z różnego rodzaju twórczością albo z ruchem. Wówczas staje się to bardzo atrakcyjne, no i znowu pole do popisu dla wyobraźni, której nie brakuje nauczycielom <laughs> edukacji przedszkolnej, żeby stworzyć z tego historię, a za historią dzieci będą podążać. Te zajęcia są wtedy wartościowe, ciekawe. Czas szybko leci, no i nie jest ciężko te cele zrealizować, które sobie postawiliśmy.
Przychodzi mi do głowy jeszcze jeden wątek, myślę, że bardzo ważny, bo taki, który bardzo często obserwuję w przedszkolach, to znaczy występy dzieci. One nie wiem z jakiego powodu tak bardzo spinają dorosłych, tak bardzo spinają dyrektorów przedszkoli, nauczycieli wychowania przedszkolnego, zdecydowanie mniej rodziców, chociaż tutaj też zależy, jaka jest atmosfera w placówce, jak bardzo mocno, przepraszam, użyję kolokwializmu, cisną <laughs> nauczyciele i dyrektor na to, żeby te występy były idealne.
No ja myślę, że to jest zawsze jakiś sprawdzian i wystawienie się na ocenę właśnie, na weryfikację tego, jak dobrze pracujemy. Im lepszy występ, im bardziej właśnie perfekcyjny, bo to jest nasz motyw przewodni tego odcinka, im mniej będzie błędów, im lepsza dykcja wszystkich trzylatków biorących <laughs> udział w występach, tym lepiej będzie oceniana działalność przedszkola. Może o takich lękach mówimy.
Mówimy o takich lękach, które przeradzają się w tresurę, bo użyję, to jest bardzo mocne słowo, ale odważę się go użyć tutaj. Wielokrotnie widziałam dzieci, które autentycznie były stresowane, tresowane, um, zmuszane do jakiejś aktywności. Bardzo często płakały w domu, dlatego że nie były w stanie sprostać oczekiwaniom, jakie były postawione przed nimi a propos występu, nie wiem, na przykład przed przedstawicielami gminy, samorządu i tak dalej, na większej scenie. Dotyczyło to mnóstwa prób, to już przestaje być zabawa, to zaczyna być po prostu olbrzymi stres i olbrzymie obciążenie dla dziecka.
Brzmi rzeczywiście jak, jak horror i podejrzewam, że mm, może dochodzić do takich sytuacji. A najlepszy występ, jaki widziałaś jako dyrektor przedszkola, taki, który utkwił w twojej pamięci, ale też który w twojej ocenie był odebrany przez rodziców jako coś bardzo dobrego i świadczącego o dobrej pracy nauczycieli.
To był taki projekt, który został zrealizowany w zerówce, w sześciolatkach, gdzie odważę się powiedzieć, że trzy czwarte występu przygotowywały dzieci.
I dotyczyło to zarówno układów choreograficznych, dotyczyło to treści piosenek, treści wierszyków, które były wygłaszane na koniec, a także podziękowań chociażby do kadry przedszkola. To wszystko układały dzieci. One uczyły się później tego, co ułożyły na pamięć, po to, żeby no to miało taki sznyt i nie było zupełną improwizacją. Natomiast w tych tańcach, które przedstawiły dzieciaki, było mnóstwo lekkości, tam było mnóstwo zabawy, a satysfakcja, którą miały te dzieci na sam koniec występu, była absolutnie nieporównywalna z niczym innym.
A my robimy w emocjach, to wiemy, że emocji nie oszukasz. I jak
I co więcej, rodzice byli niesamowicie wzruszeni tym występem, bo to było dzieci, to było od nich.
o tym mówię, że atmosfera i emocje, bo też byłem na tym występie, to się po prostu czuło i to jest wyraźny sygnał taki, że tego potrzebujemy, tu się dzieje coś ładnego, autentycznego i wartościowego. Niczego nie trzeba było udawać, ani kogo przekonywać do tego, że występ był udany. No dobrze, to jak zwykle w naszych spotkaniach <laughs> przy mikrofonie pora na podsumowanie tego, w jakim problemem się tutaj mierzyliśmy, to znaczy wyzwania, jakim jest w profesjonalny sposób poprowadzenie zajęć, w którym nie wykazujemy szczególnych uzdolnień, talentów albo nie czujemy się wyjątkowo kompetentni. Że możemy przeprowadzić takie zajęcia i ten profesjonalizm ma zupełnie inne źródła.
Zastanowiliśmy się też, komu służy, a właściwie komu nie służy perfekcjonizm w naszych e, zajęciach i w naszych planach edukacyjnych. E, mówiliśmy tutaj chwilę o występach i o ich e, wartości emocjonalnej, nie tylko takiej zwykłej, estetycznej e, z punktu widzenia dorosłego. E, no i podsumowałabym tą rolę nauczyciela takim jednym zgrabnym zdaniem. Jak ktoś jest od wszystkiego, to jest do niczego, więc nie starajmy się być od wszystkiego.
A ja bym jeszcze dodał, jak to mówił król Julian z Pingwinów z Madagaskaru, jak już musisz coś zrobić, zrób to po swojemu.